Hej, chciałam ci powiedzieć, że potrzebuję pomocy. Moja mama jest ciężko chora i najprawdopodobniej umrze. Błagam, pomóż, moja mama jest dla mnie całym światem. Nie wyobrażam sobie jej zniknięcia.
Cześć, rozumiem. Postaram się ci pomóc, nie martw się.
Wnuczku, mam za dawnych lat lekarstwo. Zostawię ci je, ponieważ możesz nim komuś uratować życie.
Okej, dziękuję, dziadku.
To powinno być gdzieś tutaj. O, jest!
Dzień dobry, jestem, co z moją mamą?
Proszę pani, wiem, że pani bardzo zależy, ale twoja mama za kilka minut umrze, dokładniej za 2 minuty. Nie udało się jej uratować. Tak jak mówiłem, pani potrzebne jest lekarstwo, które jest zbyt drogie. Dzień dobry, jestem. Mam nadzieję, że się nie spóźniłem.
O, hej, Neko. Mojej mamie została minuta życia. Nic już jej nie uratuje. A w jakiej sprawie przyszedłeś?
Mam lekarstwo. O, wygląda na to, że uda się uratować pani mamę w ostatnich sekundach jej życia.
Wow, Neko, naprawdę to zrobiłeś. Jesteś niesamowity.
Bardzo ci dziękuję, młody człowieku, jesteś moim bohaterem.
Jest pan po prostu niesamowity. Nie wiem, co powiedzieć. Uratowałeś człowieka w ostatniej chwili. Daj lajka i subskrypcję, jeśli dobrze postąpiłem. Oczywiście, jeśli chcesz, nie zmuszam.